Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim: każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela. A Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, Władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju według słowa Twojego. Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela, z pokolenia Asera. Bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już sobie 84. rok życia. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaret. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Ostatnią niedzielę w roku przeżywamy jako Niedzielę Świętej Rodziny.
Ewangelia pokazuje nam tę świętą rodzinę w świątyni. Rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby go przedstawić Panu zgodnie z prawem. Ich obecność wywołuje radość. Symeon, starzec, bierze dziecko w objęcia i wyśpiewuje wspaniały kantyk na cześć Boga. Anna, prorokini, mimo podeszłego wieku, pełna radości niemal w podskokach wychwala dzieła Boże. Każde narodziny są cudem. Każde powinny wyzwalać w człowieku radość. Jakość życia poszczególnych osób, jak i przyszłość świata zależą od rodziny. Od najdawniejszych czasów było to oczywiste dla wszystkich ludów na wszystkich kontynentach. Historia kultury ludzkiej dostarcza nam niezliczonych świadectw na to. Szkoda, że tak wielu dziś próbuje temu zaprzeczyć. Ataki na małżeństwo i rodzinę stają się z każdym dniem coraz silniejsze i coraz bardziej radykalne, zarówno na płaszczyźnie ideologicznej, jak i w sferze prawodawstwa. Nigdy do tego stopnia, co dzisiaj, naturalna instytucja małżeństwa i rodziny nie były ofiarą tak gwałtownych ataków. A Bóg wybrał rodzinę, by zbawienie mogło przyjść na świat. Zatroszczmy się o nasze rodziny. Zadbajmy, by były miejscem realizowania przykazania miłości. Ostatnia niedziela roku to też przypomnienie o przemijaniu. Upływający czas czasem przeraża, zasmuca. Ale nie zapominajmy, że w chrześcijańskim rozumieniu upływający czas jest naszym sprzymierzeńcem. Z każdym rokiem przybliża nas bowiem do spotkania z naszym Zbawcą w niebie. Oby uśmiech zagościł na Twoich ustach, gdy o tym pomyślisz.